Witam bardzo serdecznie w kolejnej lekcji i dzisiaj będę chciała Wam pokazać, co zrobić, żeby jak robimy naokoło i robimy naszą dzianinę w paski, żeby nie wychodziły nam tak zwane schody. Tutaj widzicie, to przy mocnym dociąganiu te schody są mniej może widoczne, ale tutaj widać dokładnie to przesunięcie, gdzie kończymy rząd i rozpoczynamy robótkę drugim kolorem i nam to jedno w drugie wchodzi i powstaje taki uskok. Natomiast robiąc sposobem, który Wam za chwilę pokażę, ten uskok jest niwelowany. Przechodzi to bardzo płynnie. I jak my to robimy? Przerabiamy, zmieniamy sobie kolor, więc przerabiamy cały rządek, przerabiamy tym kolorem, na który zmieniamy i to wykonujemy calusieńki rządek. Wiadomo, że nie ma takiego problemu w momencie, kiedy robimy dzianinę na płasko i odwracamy robótkę. Natomiast ten problem właśnie pojawia się w momencie, kiedy wykonujemy dzianinę naokoło. A że ja uwielbiam dzianiny naokoło, no to Wam po prostu ten sposób chciałabym pokazać. Niedługo dojadę do końca. Robię nieduży ten obwód, żeby lekcja nie trwała strasznie długo. I już prawie jesteśmy na końcu okrążenia i już, o, jeszcze mam 3 oczka. I teraz w drugim okrążeniu, tu sobie oczywiście tą starą nitkę dociągamy, w drugim okrążeniu nabieramy, zobaczcie, bo tu mamy zmianę kolorów. Widzicie, tutaj mam jasno-różowy, a tu już mam na drucie fioletowy. I teraz, żeby zniwelować ten uskok, Ja po prostu sobie łapię tą nitkę z poprzedniego rzędu, tutaj tym kolorem, co robiłam poprzednio, nakładam sobie na drut w ten sposób i wykonuję dwa oczka razem, uważając, żeby oczywiście nie przekręcić tego oczka. I dalej już robię drugą włóczką. Ja zrobię jeszcze ten kolor i kolejnym kolorem i jeszcze raz Wam pokażę ten manewr. Zobaczcie, tutaj mam tutaj mam zmianę kolorów w tym miejscu i teraz pierwszy rządek przy zmianie, w momencie jak zmieniam kolory, pierwszy rządek wykonuję cały, o, pierwszy rządek wykonuję cały. Zaraz będziemy kończyć. W ten sposób <clears throat> zmiany kolorów szczególnie przyda Wam się przy wyrabianiu wszelkiego typu resztek, gdzie zmieniamy kolory, robimy coś w paski, czy dla dziecka, czy dla siebie, ale chcemy wykonać naszą dzianinę w paski i w tym momencie bardzo ten sposób jest przydatny. Dojeżdżamy już teraz do końca tego rzędu. I teraz zobaczcie, dojechałam do końca i teraz łapię stary kolor z poprzedniego rzędu. Nakładam sobie na drut i przerabiam dwa oczka razem tak, żeby nie przekręcić oczka w ten sposób. I później, jak podociągacie ładnie te kolorki, to tutaj pozbędziecie się zupełnie tych schodków, które są w momencie, jak zmieniamy kolor i następują takie uskoki. W tym momencie po prostu tych uskoków nie będziecie mieć. Dalej wykonujemy, o, spadło mi oczko. I dalej wykonujemy Nasze oczka tak zwanym ślimaczkiem do momentu zmiany, do momentu, kiedy znowu zmieniamy kolor. I w momencie zmiany koloru znowu pierwszy rządek robimy cały nowym kolorem, a podciągamy oczko z poprzedniego rzędu, tego starego koloru na drut i przerabiamy dwa oczka razem, tak żeby nie przekręcić oczka. I to praktycznie jest tyle. Także jest to bardzo, bardzo łatwy manewr, a mam nadzieję, że się po prostu Wam bardzo przyda. Dziękuję.